Jeśli szukasz kodu rabatowego do Bluehost, aby zaoszczędzić na hostingu, trafiłeś we właściwe miejsce. W tym filmie pokażę Ci dokładnie, jak krok po kroku uzyskać największy możliwy rabat na Bluehost, a także podzielę się kilkoma przyjaznymi dla początkujących wskazówkami, które pomogą Ci wybrać odpowiedni plan i zacząć z pewnością siebie. Gdy odwiedzisz stronę Bluehost bezpośrednio, zobaczysz tylko standardowe ceny. Ale jeśli skorzystasz ze specjalnego linku partnerskiego, który umieściłem w opisie filmu, automatycznie odblokujesz lepszą ofertę, taką, której nie znajdziesz na stronie głównej i która nie wymaga kodu promocyjnego. To działa całkowicie automatycznie. Wystarczy, że przewiniesz w dół, klikniesz pierwszy link w opisie, a Bluehost zastosuje najlepszy dostępny rabat, gdy tylko strona się załaduje. To szybkie i proste. Teraz porozmawiajmy o planach. Jeśli tworzysz swoją pierwszą stronę internetową i chcesz czegoś prostego, plan podstawowy zazwyczaj będzie najlepszym wyborem. Obsługuje jedną stronę internetową, zawiera podstawowe funkcje i jest najtańszą opcją. Jeśli chcesz sprzedawać online, potrzebujesz zaawansowanych funkcji, wykrywanie złośliwego oprogramowania, szybsze ładowanie stron, narzędzia dla firm internetowych, plan e-commerce Essentials to świetna propozycja. To niewielka różnica w cenie, ale otrzymujesz wszystko, czego potrzebujesz, by rozpocząć i rozwijać swój sklep. Niezależnie od wybranego planu, wszystkie pakiety hostingowe Bluehost oferują darmową domenę na pierwszy rok, bezpłatny certyfikat S S L zabezpieczający stronę oraz instalację WordPressa jednym kliknięciem, dzięki czemu szybko wystartujesz, nawet jeśli robisz to po raz pierwszy. Kolejną zaletą jest ich całodobowa obsługa klienta. Niezależnie od tego, czy masz problem techniczny, czy po prostu potrzebujesz pomocy w czymś, ich zespół wsparcia jest zawsze dostępny przez czat lub telefon. To świetne rozwiązanie dla początkujących, zapewniające spokój ducha. Bluehost oferuje trzydziestodniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Jeśli zmienisz zdanie, możesz anulować usługę w ciągu miesiąca i otrzymać pełny zwrot. Bez żadnych pytań. Podczas finalizacji zakupu Bluehost może zaproponować opcjonalne dodatki, narzędzia S E O, dodatkowe zabezpieczenia, usługi e-mail. Nie są wymagane do rozpoczęcia, więc jeśli chcesz trzymać się budżetu, śmiało możesz je odznaczyć. Zawsze możesz dodać je później, gdy twoja strona będzie działać. A kiedy już się zarejestrujesz, nie zapomnij obejrzeć kolejnego filmu, który podlinkowałem tutaj. To pełny, krok po kroku, poradnik, jak zbudować stronę WordPress od podstaw z Bluehost. Od logowania, przez personalizację, aż po uruchomienie. To wszystko na teraz. Dziękuję za oglądanie ze zniżki na Bluehost.